O zdarzeniach losowych A i B zawartych w omega wiadomo, że B jest zawarte w A, prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe 0,7 i prawdopodobieństwo zdarzenia B jest równe 0,3. My musimy policzyć, ile wynosi prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A plus B. A żeby to zrobić, to skorzystamy ze wzoru, który jest dany w tablicach maturalnych, ze wzoru na prawdopodobieństwo właśnie sumy zdarzeń. No i ten wzór wygląda następująco. Żebyśmy mogli obliczyć prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A plus B, no to musimy znać te trzy elementy: P od A, P od B oraz prawdopodobieństwo iloczynu zdarzeń. Prawdopodobieństwo A i prawdopodobieństwo B mamy podane w treści zadania, one są równe odpowiednio 0,7 oraz 0,3. No i musimy po prostu policzyć prawdopodobieństwo iloczynu. Jak już będziemy mieli prawdopodobieństwo iloczynu, to podstawimy do wzoru i policzymy prawdopodobieństwo sumy. Jak zatem policzyć prawdopodobieństwo iloczynu zdarzeń A razy B? No do tego celu będziemy musieli sobie narysować po prostu zbiór A oraz zbiór B, no i zobaczyć, jak one są położone względem siebie na podstawie informacji podanych w treści zadania. Narysujmy najpierw sobie zbiór A, jakiś dowolny zbiór A. No i wiemy z treści zadania, że B jest zawarte w A. W związku z tym teraz jak będziemy rysowali zbiór B, no to B musi być wewnątrz A, to niech będzie zbiór B. No i teraz zastanówmy się, jak wygląda część wspólna zbioru A i B. No bo A razy B to jest część wspólna, a to jest prawdopodobieństwo części wspólnej. No więc zatem jak wygląda część wspólna zbioru A oraz B? Ponieważ B siedzi w A, więc częścią wspólną będzie po prostu zbiór B, czyli to jest część wspólna tych dwóch zbiorów. W związku z tym możemy napisać, że prawdopodobieństwo iloczynu zdarzeń, czyli A razy B, to jest to samo, co prawdopodobieństwo zbioru B. W związku z tym możemy teraz już policzyć prawdopodobieństwo sumy zdarzeń, ponieważ wiemy, ile to jest prawdopodobieństwo B, a to jest równe 0,3. No i mamy wszystkie trzy elementy niezbędne do skorzystania z tego wzoru. W związku z tym prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A plus B jest równe P od A jest równe 0,7 plus P od B, czyli 0,3 minus jeszcze 0,3, czyli ostatecznie otrzymujemy 0,7. No i to jest odpowiedź B.